Cześć! Yy, jestem Ziomek siedemdziesiąt. Yy, zaprezentuję wam dzisiaj yy, mój serwer Minecraft, yy, który mam z kolegą. Yy, może kojarzycie Diablo X D? Coś takiego? Tak?
Tak.
Przedstaw się, Krystian.
Cześć, ja jestem Diablo X D jedenaście.
Właśnie, jedenaście.
Hmm.
Yy, chcielibyśmy, my, a w Minecrafcie ja mam yy, Karolek, a mój kolega ma Cristiano jeden dwa trzy. Yy, yy, będziemy na siebie mówić yy, po imieniu, czyli on ma Krystian, ja Karolek.
Cześć.
No i dobra. Yy, dobra, i poczekajcie, bo się nie mogę unieść. O, uniosłem się. Dobra. Yy, chciałbym wam pokazać na sam początek kościół. Chodź, Krystian, do kościoła.
Już idę.
Dobra, otworzyłem drzwi. Yy, tutaj mamy po lewej stronie konfesjonał. Jak widzicie. Kurde, kto tu był? <laughs> Yy, dobra, już się naoglądaliśmy. Krystian, gdzie z butami włazisz do domu? Do kościoła, <laughs> przepraszam.
Poczekaj.
Dobra, teraz idziemy do domu, którego sam na singlu zrobiłem.
A, tam.
A potem wkleiłem tą mapkę. Dużo, trochę tu rzeczy zrobiłem. Yy, sam. O, chciałbym wam pokazać domek. Tutaj taki. Kuchnia taka. Garnki. <laughs> Yy, no niestety nie udało mi się piecyka zrobić. Ale dobra, może coś pokombinujemy z Krystianem.
Ła.
Yy, kurde, coś mnie zrzuciło. Yy, dobra, idziemy teraz na górę. Dobra, jesteśmy na górze, tutaj takie ala hotel miało być, ale są tutaj pomieszczenia do spania. A do hotelu to zaraz przejdziemy. Dobra, schodzimy na dół. Czekajcie.
Ła.
Schodzimy, idziemy, idziemy, idziemy. Gdzie świnia mi tu chodzisz? Won, świnia, świnia, idź. Dobra. Eee, teraz idziemy do hotelu.
Kurde.
Eee, Krystian, zamknij drzwi w domu, bo żeby nam świnia nie wlazła.
Dobra, jak coś to je zachlastam.
Yy, tutaj mamy
Poszł won.
Właśnie hotel. Yy, tutaj mamy dania ciepłe, ciepłe, owoce i słodkie, i słodkie rzeczy.
Gdzie ty, Karolek, jesteś? A, w hotelu.
No tutaj, tutaj, pik, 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 pik.
O.
No za tobą. W tym pomieszczeniu. Dobra. Tutaj po prawej stronie mamy stołówkę. Coś takiego. Yy, dobrze. Może będę trochę zagęszczał ruchy i pokażę wam od razu górę. Tutaj macie pokoje. Tutaj. O, się leftnął. O, znowu powrócił. Może mu się mapka do końca nie wczytała. No dobra. Yy, tutaj jest jeden pokój.
Gdzie ty jesteś?
Yy, tu jest drugi.
A, w hotelu.
Yy, tu jest drugi. Yy, teraz, yy, kurde, idziemy na dół, bo jest do drugiej części idziemy. Yy, tutaj zamknę drzwi zaraz. O. Żeby nam się złodzieje nie wkradli. Dobra, idziemy tutaj w prawo, w lewo.
SpongeBoba i pokaż.
Yy, a do SpongeBoba zaraz wrócimy. Ale właśnie, mamy na serwerze SpongeBoba. Yy, jak ktoś oglądał może tu, ba tu bajkę. Yy, tutaj mamy pokój, ale to jest mój.
Zgubiłem się.
Yy, Krystian, to się tak nie gub.
Ale ja zawsze tu się gub- gubię. Jakbyś chciał.
Kurde. Yy, nie wyjdę chyba. Zamknęli mnie! Krystianie, pomóż mi!
Ach, gdzie ty jesteś?
Bo nie widzę. Na dole.
W którym pomieszczeniu? A, widzę cię, dobra.
I naciśnij ten guzik obok.
O, pro, no.
O, kurde, jeszcze raz. Dobra, wyszedłem. Dzięki za pomoc. Um, dobra, tam już więcej nic wam nie pokażę. Tam jeszcze na górze są pokoje, ale to bez sensu. Tutaj y, ludzie, y, ludzik będzie stał zawsze. Jak ktoś to tam na początek daje piętnaście diamentów, bo za diamenty kupujemy team set, komenda heada admina na dzień.
O.
Yy, dobra, um, tu mamy studnię.
Mm, prosta.
Yy, tu taki hotel, ale to kolega robił. Taki nie wiadomo. Kawiarnia, o. Yy, tutaj mamy fontannę.
No.
Yy, poczekajcie, bo podskoczyć nie mogę, zawsze mam z tym problem. Ale to...
Tu kiedyś może coś powstanie.
A właśnie, tu pod tym jest coś. No właśnie, Krystianie, nie widziałeś tego.
A.
O! Tam widzicie rękę SpongeBoba. <laughs> Dobra.
O, deszcz pada.
O, kurde.
O, tyle. Ale mnie laguje. Dobra, to jeszcze wam pokażę.
To pokaż, pokazywałeś im ten, ten, te podwodne biuro czy coś tam?
Już wam nie pokażę, wejdziecie, to sami zobaczycie.
Ciekawość.
Wszystko hasło będzie w opisie. Ten jest woda, arenę już widzieliście. Więc dobra, na tym kończymy filmik. Yy, I do zobaczenia na serwerze. A jeszcze jedna rzecz. Jakbyście ogłaszali ten serwer, czy coś takiego, będę zwiększał sloty, bo tylko jest do dziesięciu. Jakbyście ogłaszali to, ten serwer, to może jakiś game mode się załapie, czy coś takiego. Dobra, to nic, Krystian, tylko się żegnamy. No, cześć.
Cześć!